<laughs> Co tu się dzieje? No spadnij, typie! Halo, halo, widzowie, czy już jesteście? Tak więc co? Oczywiście zaczynamy Fall Guysową przygodę. Będziemy grali sobie w Fall Guysy dzisiaj. Ja już grałem kiedyś bardzo długo, tylko że teraz jest nowa rzecz, a mianowicie Fall Guysy są za darmo, więc każdy może je pobrać. Mamy mnóstwo nowych rzeczy. Pierwsze co to chyba sobie ubierzemy naszego chłopka, a w zasadzie naszą fasolkę. Ja mam mnóstwo outfitów, bo ja już grałem kiedyś. Czym by sobie tu zagrać? Czym ja zawsze lubiłem grać? Ananasem? O, jest ten kurczak Chuckena. Nice, dobra, dzisiaj gramy tym, jacketem. Dzisiaj gramy jacketem. I co możecie zostawić na przykład łapę w górę dla waszego ulubionego youtubera. Będzie mi naprawdę miło. Fall Guysy wyszły za darmo na wszystkie platformy, na Switcha, na Xboxa, na PlayStation, na Epiku, wszędzie. Ja tutaj może za bardzo chwalę trochę tą grę, ale naprawdę ja mam w tej grze 160 godzin, więc jest co robić. Bounce Party, ej dobra, co to jest? Bounce through the hops to score point, czyli skacz przez obręcze, aby uzyskać punkty. Dobra, wydaje się łatwe. Jest jedno zaliczone. Aha, czyli te są za małą ilość punktów, a jak trafimy w te, które jest wyżej, to dostajemy więcej punktów. No, powiem wam, że niełatwe. Niełatwe zadanie się nam tutaj trafiło. Dobrze, że ja mam doświadczenie, bo już grałem w tą grę, bo naprawdę było... Polujemy na to złote. Polujemy, polujemy. Dobra, jestem już naprawdę wysoko. Jeszcze jedno hupsnięcie. Jedno mi tylko za... Nie zakwalifikowałem się. Jednego mi zabrakło. Chcecie sobie w grę pograć i chcecie ją jakby pobrać sobie za darmo, to macie link. Możecie skorzystać z linku, będzie na pewno mi miło i na pewno wesprzecie mój kanał w ten sposób, więc warto to zrobić, tak? Ja tutaj nie podkreślam w żaden sposób. Volleyball? Ej, tego jeszcze nie mieliśmy. Okej, sprawdźmy to. Mamy stadiony, takie mini stadiony do siatkówki. Ej, dobra. Jak to działa? Sprawdźmy. Aha, i to mamy jakby pole. Dobra. I co, i tu piłka spadnie? Ta! Normalnie gra w siatkówkę. W Fall Guysach da się grać w siatkówkę? Wow, jak ja pod wrażeniem tutaj jestem. Dobra, i co? Punkt dla mnie. 1-0. No i co, no i co? O ty! Dobry jest. Oj, oj, kłopoty. Ale jest punkt dla mnie, więc tak naprawdę... Pa, pa, pa. Nie obroni. 2 punkty, 2-0. Pięknie. 3-0. Pięknie, 3-0 w siatkóweczkę, widzowie, tak to można grać. 4-0, halo, co ty zrobiłeś, kolego? Poddał się chyba. Chyba się poddał, wiecie? Dobra, co to jest? Stadium Stars. To jest coś nowego, czekajcie, tego wcześniej nie było. Hit the ground running by beating challenges. Czyli tu robimy jakieś challenge na tym stadionie. Aha, czyli chodzi tutaj o to. A, czyli tu jest stadion. Stadion i tu się zmienia co 7 dni. Czyli mamy tutaj jakby challenge. No dobra, zbierz.
Co dalej mamy? Kudosy do zebrania. Świetnie. A i tutaj mamy takie jakby wyzwania, za które dostajemy pucharki. Ciekawe. Tu mamy różnego rodzaju, aha, czyli takie jakby pozy zwycięstwa i tak dalej. Tu mamy kolejne, jak wbijemy levele. W ogóle co to jest? Czekajcie. Aha, dobra, zobaczmy, co jest w sklepie. Okej, Season Pack, coś takiego za stówkę. Znaczy za 30, 34 zł, ale 1000 tych. A, bo to jest jakaś waluta nowa, za którą możemy sobie kupować skiny. Ej, kiedyś to skiny były tylko za koronki, pamiętam. Teraz się zmieniło troszeczkę, ale fajnie, fajnie. A za kudosy też można w sklepie kupić items. A bo to są itemy te... Jeszcze coś takiego nie było.
One eternity later.
Dobra, ubieramy teraz postać, jeszcze raz. Ja bym chciał jakieś inne rzeczy tu sobie kupić. Weźmy sobie tak, outfity. Upper. Chcieliście Foxiego. Dobra, jak zrobić tu Foxiego? Robimy outfit dla Foxiego. I to wygląda jak Foxy trochę. I pirat. Ale pirat to jest górna część. Chyba nie da się Foxiego tak zrobić. No Foxy jak bum cyk cyk. Brodaty Foxy. Dobra, lecimy. Mamy cel na dzisiejszy stream. Zdobyć koronę. Musi się udać. Dobra. Na początku idzie mi dobrze, jak zawsze, ale później są zawsze jakieś problemy. Oczywiście nie na tej planszy, mam na myśli inną planszę, ale na tej nawet spoko jest. Ojej, jak się niefortunnie odbiłem. I to przez własną głupotę, bo nie skoczyłem po prostu. Ależ prędkość, dobra. Tu, tu, hops, hops. Tak, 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 wszystko idzie zgodnie z planem. O, nawet lepiej niż zgodnie z planem. No i koniec, ukończyliśmy to. Na miejscu, uwaga, uwaga. Trzecim. Not bad, not bad. Jak jeszcze grałem w Fortnite'a dawno, dawno temu, to chyba miałem wyłączone, bo mnie tak widzowie zapraszaliście, że ja to chyba wyłączyłem. Ale zobaczymy, może to włączę właśnie, żeby widzowie mogli zaprosić. Dobra, na spokojnie. Już, odpadli. Proste. Ej, dobra, dwa są. Ale się odbiłem, ale się odbiłem. Ja się teraz tutaj skupiam i jednocześnie skupiam się, żeby mi gardło nie siadło, bo dzisiaj jest kiepsko. Ale damy radę. Dobra, 6 sobie hupsnąłem. Dobra. 7. To jest łatwe. Muszę pamiętać, że te na dole też warto hupsać. Bo te na dole nawet są ładniejsze, łatwiejsze są. Dobra, jeszcze jeden skok. Hops. Dobra, jestem dość wysoko, więc hops i hops. 11 hupsnięć. 12. 13. Dopiero jedna osoba się zakwalifikowała. Ej, łatwiutko. Dobra, na luzaku widzowie, na luzaku. Hops. No nie! Jest, udało się. Teraz na czacie tylko serduszka. Mamy finałową rundę, której jeszcze nie widziałem. Ball Blast jakiś. Avoid the falling floor through the boss blow through your opponents to win the crowns. Nie mam pojęcia, jak się w to gra. Jak się w to gra? Dobra.
Aha! Aha! Czyli łapiemy te kulki i się rzucamy. Dobra, to ja ich nie będę łapał i wygram. Ojojoj. Jak się je rzuca? Co to jest za jakaś nowa gra? Aha, i to będzie coraz mniej. What? Dobra, muszę się nauczyć rzucać. Dobra, tak się rzuca, po prostu. Carry and rzucanie. Carry and rzucanie. Ale to jest emocje, widzowie, tu są emocje. Nie! Nie! Tu są takie emocje, że ja w szoku. Ja uciekam od nich. Oni są niebezpieczni. Ty. Wyrzuciłem kogoś? Nie, nie udało się. Oni są niebezpieczni ci gracze. Wow, wow, wow. Wow, wow, wow. No nie, no nie uda mi się. Coś czuję, że mi się to nie uda. Trzeba mieć idealne wyczucie. Dobra, spadł jeden. 1 versus 1. A, walka! Walka o koronę! Walka o koronę! Spycham go! Spycham go, widzowie! Spycham go! Spycham go! No come on, spadnij! A, <laughs> walka o koronę! Koronka będzie moja! No spadnij! A! No, come on! No come on! <laughs> Co tu się dzieje? No spadnij, typie! Moja koronka! No come on, no już wisisz, no! <laughs> No spadnij, błagam cię, ja chcę koronkę mieć na streamie! Spadnij! Jest! Zwycięstwo! Zwycięstwo! Wygrałem! <laughs> Zawał serca, widzowie! <laughs> No to nie było S! Jak się przy tym spociłem, co jest? Dobra, udało się! O, powiem wam, że lekko nie było.